Kochani, zabraliśmy Was dzisiaj w miejsce, gdzie, jak mówią Turcy, kończy się Bosfor. Jest to miejsce, gdzie Bosfor wpływa do Morza Czarnego. Jest to malutka miejscowość, która należy jeszcze do Stambułu. I tutaj naprawdę jest taka bardzo specyficzna atmosfera. Tutaj jest bardzo dużo malutkich, większych restauracji, w większości rybnych. Tutaj również y, znajduje się takie popiersie, no kogo by innego jak nie Ataturka, ojca Turków.
I tutaj przyjechaliśmy sobie na, na obiad. Oczywiście będzie to pewnie coś, to coś z owoców morza, może jakaś rybka, no zobaczymy. Hmm?
More Grand Canals is more.
Nie możemy tutaj odgonić się od panów, którzy zachęcają, żeby to właśnie ich restaurację odwiedzić, spróbować ich rybek. <laughs> Tak więc przypominam, jesteśmy jeszcze raz w miejscu, gdzie kończy się Bosfor.
Sarıyer. Diese Richtung geht Richtung Istanbul, Marmaris'e. Und Stückchen weiter schon wir sind schon Ja, das ist Ende. Ja. Europa Seite, Asien.
Usiedliśmy sobie w jednej z tych rybnych restauracji. Tutaj zobaczcie, jakie mają menu, jakie ceny. Taki trochę byle jakie to menu, bo na przykład tutaj cen nie widać na owoce. Hmm?
Fische.
Ja to bym sobie chętnie zjadła takie te sardynki. Mm, mm, mm.
Das. Okay, ein, einmal.
No, ja bym, ja bym sobie to zjadła. Te pieczone sardynki, frytki.
Pommes. Ja.
Mhm. Sałat, salat, no, sałata do tego, sałatki.
Sauce. Ja. Welche drei Sorten gibt's? Welche willst du? Das. Das ist.
Mm, no, może być.
Okay.
Tom. Mhm.
Und, und dann ein, ich bestelle noch ein
Tom. Dla ciebie co?
äh, nicht, ich werde, okay.
Was willst du? Aha, okej.
Willst du Kalamar oder Shrimps?
Okay. Um, shrimps.
He?
Krewetki chcę, shrimps.
Okay. Bir çoban salata alalım aga. Ee, bir tereyağı da karides alalım. Bir hamsi alalım. Bir de patates kızartması, patates tava. Porsiyonlarını bilmiyorum ama ortada önce evet. Was willst du trinken, Margarete?
Cola zero.
İki kola zero alalım. Tamam abi. Sağ ol.
Und? Hast du große Hunger? Bardzo, ja nie byłam aż tak bardzo głodna, ale jak zaczęliśmy spacerować, zaczęłam chodzić, wszędzie z każdej strony zapachy, no to zachciało mi się tak samo jeść.
Ja.
Przyszło nasze pierwsze jedzonko, czyli sardynki. Zaraz spróbujemy, ale fajne. O, jakie gorące. Mam nadzieję, że chrupiące. Mm. Są tak pyszne, chrupiące, aromatyczne. Boże, że ja nie mogę wam tego dać, spróbować. Jak mi szkoda. No, troszkę sol, soli potrzeba. Mm. Mhm. Oni to robią, yy, obtaczają w mące kukurydzianej, ja wam kiedyś już mówiłam. I na głębokim oleju smażą. Ale to jest tak chrupiące. Mmm, pycha. To tak się je? Aha, tutaj przyszły jeszcze frytki, sałatka. Und was noch?
Shrimps.
Aha, i jeszcze krewetki zaraz przyjdą. Słuchajcie, w takie miejsce w Istambule przyjeżdża się po to, żeby napić się raky, pojeść owoców morza, dobrych, świeżych rybek, wspaniałych sałatek. To są właśnie takie klimatyczne miejsca, gdzie można kupić świeżą rybę oraz zjeść świeżą rybę. Nie mrożoną, ale naprawdę jest pycha, miód w gębie. Mm. Naprawdę bardzo żałuję, że nie możecie spróbować.
Şefim karidesim de vardı benim.
Takie dymiące jeszcze w masełku duszone z papryczką, z pomidorkami. Ależ zapach, no muszę spróbować, bo po prostu mi język ucieknie, wiecie gdzie. Krewetki.
Ale pyszne. Mm. Chlebek. W tym masełku sobie pomoczyć. Schmeckt ja? Ale one są bez czosnku, ohne Knoblauch. Du machst mit Knoblauch zu Hause, besser schmecken ja. Mm? Tutaj jest taka bardzo właśnie specyficzna atmosfera, szczególnie wieczorem. Przyjeżdżają po to, żeby napić się ech, raky na zakąskę. Właśnie wziąć sobie taką sardynkę na świeżej bagietce. Mmm. Pycha. Do tego cebulka, która jest tutaj, już kiedyś wam mówiłam, taki gatunek słodkawa, bardzo smaczna. Oczywiście wieczorem jest troszkę inna atmosfera, kiedy te wszystkie światła są zapalone, więc to wszystko dodaje takiego kolorytu, takiego smaczka. A tutaj jeszcze są szaszłyki z małży, do tego sos czosnkowy. Zaraz spróbujemy, jak smakują szaszłyki z małży. Szczerze mówiąc, tej panierki jest tak dużo, że na razie to ja nie czuję żadnego smaku. Dankeschön, sehr lieb von dir. Mm. No. Z sosem czosnkowym to smakują całkiem dobrze. Mm? Mit sos ganz andere schmeckt, ja? Pojedliśmy. Brzuszki pełne. No i teraz tak. Ciekawa byłam, ile zapłacimy za to jedzonko. To nie było jakieś główne danie. To były takie przekąski z owoców morza.
Sağ olasın, teşekkürler.
Zapłaciliśmy w przeliczeniu na... No my przeliczamy na euro, no bo w euro zarabiamy, więc przeliczamy na euro. szesnaście euro.
Aber kleine Portion, sag.
I zamawialiśmy małe porcje, Karen tu mi podpowiada, nieduże. Po prostu mieliśmy, nie tyle, że byliśmy głodni bardzo, co po prostu mieliśmy ochotę smaka. Skoro już tutaj jesteśmy, Spróbować. I naprawdę smakowało bardzo fajnie. Więc jeżeli będziecie mieli okazję, to tutaj w to miejsce warto przyjechać, żeby zasmakować się w tej atmosferze, zobaczyć miejsce, w którym Bosfor wpływa do Morza Czarnego. Nie ma? Idziemy? Moi drodzy, idziemy teraz dalej. Z tego miejsca, gdzie jedliśmy rybki, wspinamy się teraz do góry, żeby pokazać Wam jeszcze piękniejszy widok na cieśninę Bosfor i Morze Czarne. To tutaj przyjeżdżają Istambulczycy w weekend, żeby sobie zjeść śniadanko, napatrzeć się na Bosfor i odetchnąć od zgiełku dużego miasta. I teraz na piechotę już wspinamy się znowu troszkę do góry, do ruin zamku Yoros. Jest to zamek, który powstał z czasów Bizancjum. Nie wiadomo dokładnie, w którym roku został zbudowany. Och, ta górka to nawet taka stroma. Kajan, pchaj mnie tam od tyłu. <laughs> I przed nami widzicie dwie wieże. To właśnie z tych wież kontrolowano, kto wpływa do y, Zatoki Bosforskiej od strony Morza Czarnego.
Zaraz.
Abbas.
Trochę ciężko.
Abbas. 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 Das ist so.
Hmm?
Das ist so.
Kochani, wspięliśmy się na cudowny, na cudowne wzgórze, z którego jest po prostu przebajeczny widok. Tutaj widzicie trzeci most Bosfor, yy, stambulski. I przed mostem jest Bosforus, ale już za mostem jest Morze Czarne. Więc warto było przyjechać, żeby właśnie pokazać Wam z tego miejsca to miejsce. Przepięknie.